Siemanko widzowie, siemanko poranku. Piąteczek, piątunio, czy jakby kto zwał, ale zbliża się weekend dla co po niektórych, więc życzę od razu, żeby był on wspaniały, miły i z ładną pogodą. U nas wczoraj trochę popadało, jak widać. Kałuże są. O, w taką dziurę się Mario wwalił. No, tu jest dużo pułapek niestety. No, w taką... Dużo, dużo pułapek jest tutaj. Nie wiem, czemu mi tutaj... Mnie to zawsze ciągnie, ja nie wiem, o co chodzi z tym ciągnięciem tutaj. <laughs> Tutaj, żeby nie było. W taką dziurę właśnie Mario wpadł. Nie ma w ogóle Mario, nie wiem, gdzie on jest. Będę musiał chyba do niego jednak zadzwonić, bo trudno powiedzieć, gdzie on może być. Na pewno nie śpi tam, gdzie spał. Gdzie jest, nie mam pojęcia zielonego. Albo go zawinęli. Macie następna pułapka. Albo go zawinęli, albo nie wiem, albo się gdzieś przeprowadził. No, w każdym razie się będę starał dowiedzieć, o ile w ogóle ma telefon Mario. Ławka skończona, ławka zrobiona. Pokażę wam na którymś filmiku, także będzie można do mnie zajechać. Zrobić sobie fotę, kurde, na tej ławce, kto będzie chciał oczywiście. Nikogo nie namawiam na siłę i tutaj jej nie reklamuję, ale jeżeli ktoś będzie miał ochotę i będzie chciał, to nie ma problemu, tylko trzeba się umówić. Macie mój numer, także bez kłopotu. No, pozdrawiam pewną osobę, bo uważam, że zasługuje na pozdrowienia i zasługuje na jakiś delikatny szacunek. Teraz pokażę wam, co mam w planie. Tylko ja nie będę mógł tego sam zrobić. Będzie musiał być przy mnie albo Beryf. Pozdrawiam cię, Beryfo, przy okazji. Sorki, że tak wyszło, że kurde nie miałem czasu dla ciebie, ale nie zawsze mam czas, no po prostu <laughs> no nie da rady, czasami trzeba po prostu odpuścić sobie, nie? Także w każdym razie bądź ze mną w kontakcie, bo potrzebna mi będzie na pewno jedna osoba. Poza tym, Beryf, nie tylko do tego będziesz mi potrzebny, nie? Słuchajcie, gdzie chcę się wybrać? Spójrzcie. <laughs> Kurde, uwaga, żeby tylko telefon mi nie wpadł. Chcę się wybrać tam. Tam chcę się wybrać. Są dwa wejścia. Tu jest łatwiejsze. Tylko z kolei tu jest na dole, na sam nie widać. Jest od groma wody. Ja może coś spróbuję wrzucić. Akurat nic nie mam. Zaraz czekajcie, zaraz coś wynajdę. I chcę tam wejść i no zobaczyć, co tam jest, nie? No bo przecież jak inaczej? No ja, jak Jaruś to Jaruś, no. Kompletny wariat. Także zrobię to na pewno. I to już niedługo. Kurde, nie mam co wrzucić. Muszę, kurde, wejść tutaj i poszukać czegoś.
<laughs> No i znowu jestem <laughs> na tym padole. No bo jak to inaczej nazwać? Zaraz odpowiem na pytania. A, w ogóle dziękuję wszystkim. Dziękuję. No nie mam co wrzucić. Nie ma kamienia żadnego, nic. Dobra, coś znalazłem. Ale to leciutkie. No ale o. Nie, to też za lekkie. W każdym razie też dziękuję, słuchajcie, za wczorajszego live'a. Dziękuję wam za dony. Naprawdę. Także dziękuję wszystkim widzom, że oglądaliście, że przeprowadziliście ze mną trochę rozmowy i tak dalej. I oczywiście, tak jak zawsze ja mówię, ja nie jestem w stanie wszystkiego naraz przeczytać. Patrzcie, tutaj chcę wleźć. O, teraz widać, że jest woda. Nie wiem, jak głęboko jest, ale jak zejdę, to się przekonam. Ale musi ktoś ze mną być, bo sam tego nie zrobię, bo nie daj Boże, coś się stanie, to będzie dupa. Po prostu. No, w każdym razie i tam nagram materiał dla was. <laughs> Z pozdrowieniami. Oczywiście jest poranne piwo, żeby nie było, nawet nie będę ukrywał. Także pozdrawiam jeszcze raz jedną pewną osobę. Przepraszam, że tak wyszło. Naprawdę przepraszam, że tak wyszło. Wyszło głupio, no. Ale to wyszło obopólnie, więc no wyszło głupio, no. Wyszło jak wyszło, no. Po prostu, no. No ale to przynajmniej teraz będę miał zajęcie, mam nowe wyzwanie. Bo komin to sobie odpuszczę po prostu, bo aż tak mocno nie chcę ryzykować, nie? Ale, a tutaj to, nie wiem, wolę już zejść w dół <laughs> niż do góry. Poza tym już pozwiedzałem prawie wszystkie dachy, które no jeszcze tylko tam, o tamten na wprost, jeszcze tam wejdę, na tamten dach. No i jeszcze na jeden mam w planie wejść. Tylko że boję się, że zaraz zostanę, jak to się mówi, zgłoszony, o, przez pewną osobę, przez pana K. Także nie wiem, czy to zrobię, ale bym to zrobił, nie wiem. Natomiast tutaj to mogę swobodnie tam wejść, nie? No, także słuchajcie. No i teraz cóż, przejdźmy do tych pytań waszych, wczorajszych. Bo mówię, no będziemy robić, prawdopodobnie dzisiaj może zrobię też live'a, nie? Po 16. Zobaczymy jeszcze, nie? Prawdopodobnie, ale nie obiecuję, ale prawdopodobnie. Pierwsze pytanie od widza. Czy umiem jeździć na łyżwach i czy jeździłem na łyżwach? Umiem jeździć na łyżwach, jeździłem na łyżwach. Także z tym problemu nie mam. No oczywiście musiałbym trochę pojeździć, żeby sobie trochę przypomnieć, ale potrafię się utrzymać na łyżwach, na lodzie, także nie sprawia mi to zbytniego problemu. Poza tym jeździłem też trochę na rolkach. Moim zdaniem na rolkach jest trochę trudniej.
Przynajmniej dla mnie było trudniej. Także jeździłem, umiem jeździć, tak. I pozdrawiam Cię w ogóle. W ogóle przy okazji będę pozdrawiał po kolei. Pozdrawiam Cię, Daniel Żypiel. Dzięki, że byłeś wczoraj na live'ie. Dziękuję Ci bardzo. I na tym, i na Facebooku. Pan Tomima. Dobrze przeczytałem chyba. Też Cię pozdrawiam oczywiście. Będę to tak, co jedno pytanie będę dwa pozdrowienia wysyłał, żeby tam trochę to pomieszać. Kolejne pytanie. Jakie mam zdanie, kto wygra mundial? Kto wygra mundial? Wiecie, że kurde, wydaje mi się, że większe szanse ma jednak Chorwacja. Większe szanse ma jednak Chorwacja. <clears throat> Mimo tego, że Francuzi też są nieźli. Nie wiem, to też dużo będzie zależało od sędziego, bo tutaj są wyrównane siły. Ale myślę, że kurde większe szanse ma Chorwacja i przewidywałbym, że chyba raczej Chorwacja wygra. Raczej, chyba że będą karne, no to wtedy wiadomo, że to będzie losowo i wtedy to już rosyjska ruletka tak zwana. I kolejne pozdrowienia. Przemek Kocyła, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że będziesz wchodził do mnie na filmiki i zapraszam i na live'y również. 7 minut. Krzysztof Róg, pozdrawiam Cię, Krzysztof Róg. Muszę trochę się streszczyć. Parobek Tajfun. Pozdrawiam, Parobek Tajfun. Śmieszna ksywa, ale pozdrawiam Cię. Tu już byłem tyle razy, że już mi się nawet nie chce tam wchodzić. Opio, pozdrawiam Cię, Opio. I oczywiście Rafała, pozdrawiam, tylko tyle zdążyłem, Rafał, wypisać od Ciebie. <coughs> Sorki. Bo nie zdążyłem, bo mówię, ja nie nadążę czasami nawet czytać, bo tak przylatują te na top czacie, tak przylatują te wiadomości, że nie jestem w stanie wszystkiego przeczytać naraz, nie? Chociaż i tak się staram większość czytać, nie? Dobra, słuchajcie, kolejne pytanie od widza. Czy byłem na Love Parade? Nie, nie byłem. Nie byłem na Love Parade. Nie wybieram się tam. To już wolałbym jechać do bodajże Kołobrzegu na ten koncert, który się odbywa na plaży, ale to nie jest Love Parade. Ja już nie pamiętam teraz, nie chcę zanudzać, bo już jest 9 minut, a jeszcze nic naprawdę nie powiedziałem. Czy ja się boję samotności? Wiecie co?
Powiem wam szczerze, chciałbym być z kimś. Chciałbym być z kimś, to jest prawda. Czy się boję samotności? Nie wiem, czy się boję samotności. Przyzwyczaiłem się trochę do tej samotności i dlatego może ciężko jest mi zawiązać jakikolwiek związek. Bo trochę się przyzwyczaiłem po tylu latach. Jest mi ciężko, więc nie wiem, czy się boję. <clears throat> Wiem natomiast, że chciałbym mieć jakiś spokojny, luzacki związek, ale wtedy chyba bym musiał zrezygnować i z nagrywania, i z live'ów, po prostu zająć się normalną pracą. Do czego jestem zdolny. Kręgosłup mnie nie boli już praktycznie w ogóle, także luzik. Czy wymyśliłem Ewę? Nie, nie wymyśliłem Ewy. Nie miałem powodu, żeby ją wymyślać. Słuchajcie, naprawdę, poważnie wam mówię, nie miałem powodu takiego, żeby <laughs> wymyślać Ewę, nie? Także na 100%, słuchajcie, nie wymyśliłem Ewy. Jeszcze raz wracamy tutaj. <clears throat> Muszę psychicznie się nastawić na to. Prawdopodobnie przejdę z tego do tego, albo może gdzieś jeszcze dalej. Tylko dziwne, że w tym nie ma wody, a w tym jest. Także nie wymyśliłem, słuchajcie, Ewy. Fajne echo. Na pewno gdzieś da się iść dalej. Będę musiał latarkę tylko wziąć ze sobą z domu. Także Ewa naprawdę istnieje, w porządku jest dziewczyną. Pozdrawiam w ogóle Cię, Ewa, jeżeli będziesz miała okazję oglądać. Itd. Itp. Czemu piję? Czemu ja piję? Słuchajcie. To chyba jest prosta odpowiedź, najprostsza jaka może być. Czemu ja piję? Piję, bo lubię. Piję, bo lubię, bo jakoś takie życie mam barwniejsze, chociaż wolałbym przestać w ogóle pić. Wolałbym naprawdę, wolałbym przestać. Natomiast jestem na takim etapie picia, że raczej chyba kurwa ciężko mi będzie przestać pić. Po prostu, no. Mówię prawdę, nie będę nawet ściemniał. Czy jestem idiotą? W pewnym sensie jestem idiotą. Jestem nie, może idiotą, może źle to powiedziane, nie? Jestem zwariowany, po prostu zwariowany. No, jak na swoje lata, to jestem zwariowany, no. I to też dziewczyny tego niektóre lubią, inne negują to, no. Jestem zwariowany trochę, no. Idiotą nie uważam się za idiotę, jestem w miarę inteligentny. Nie mówię tutaj, że ja mam jakiś wielki poziom IQ i tak dalej, nie? Ale jestem w miarę inteligentny, więc nie uważam się za idiotę i wiecie, no.
Mam głupie pomysły, to fakt, mam. No na przykład ten, co teraz będę realizował, no to mam głupie pomysły, ale czy nie jestem idiotą? Niekoniecznie, nie powiedziałbym. Muszę się streszczać naprawdę, bo to za długi materiał będzie. Kto jest dla mnie wzorem? Wiecie, kto jest dla mnie wzorem? Ja to przemyślałem to pytanie wcześniej, bo to jest trudne pytanie i ciężko jest na nie odpowiedzieć. Wzorem jest dla mnie chyba mój dziadek. I chciałbym być taki, jak był mój dziadek. Chciałbym być takim gościem, takim facetem jak mój dziadek. Zaraz sam wpadnę do dziury. Chciałbym być właśnie taki, jak mój dziadek był świętej pamięci. Był naprawdę w porządku facetem, nie? No mi się to nie do końca udaje. No chciałbym być idealny, ale nie ma ludzi idealnych. O, to też się tyczy do ciebie. Wiadomo do kogo. Chciałbym być idealny, ale jest ciężko być idealnym i mówię wam, no także wzorem chyba jest dla mnie mój dziadek. Naprawdę. Naprawdę chodzę na ich grób, naprawdę, słuchajcie, na dziadka i babci, naprawdę czasami nawet posprzątam, bo jeżeli tam wiadomo, bo tam raz jedna osoba sprząta, raz druga, no nie tylko ja chodzę na ten grób. Także wzorem jest chyba dla mnie mój dziadek. No z tych pytań to wszystko, słuchajcie, jeszcze tylko szybkie pozdrowienia, bo już 14 minuta leci. Dokończę pozdrowienia i spróbujemy dzisiaj, może coś zgramy jeszcze jakiegoś krótkiego live'a, nie wiem, na godzinę, na półtorej, zobaczymy. Także jeszcze... <clears throat> Także dalej, pozdrawiam. <clears throat> Pozdrawiam Dead Cec. Dead Cec? No mówię, macie takie kurcze ksywy niektóre, że szok. Pozdrawiam cię, Dead Cec. Pozdrawiam Czerwonego Liska i zapraszam. Czerwony Lisek śmiesznie brzmi. Ale dobra, ale może być, jest okejka, nie? Wszystko okej, w porządku. Pozdrawiam cię, Czerwony Lisek. Także zapraszam na live. Pozdrawiam Rafała Jakubowskiego. Rafał, pozdrawiam cię, Jakubowski. No i jeżeli będziesz miał ochotę mnie oglądać, to oglądaj mnie dalej. Na pewno niedługo tam wlazę. Ciekawe, czy wylazę. Farmaceut, pozdrawiam cię, farmaceut. Dziękuję za to, że masz ze mną kontakt i że oglądasz lub też siedzisz na Facebooku. Naprawdę muszę się streszczyć. Ojej, obrona patostreamerów. Pozdrawiam obronę patostreamerów. No ja też w swoim sensie jakimś jestem takim trochę patostreamerem i tak dalej. Także pozdrawiam. Pozdrawiam też Kamila. Pozdrawiam cię, Kamil. No i Mariusza z Anglii. Pozdrawiam cię, Mariusz z Anglii. Pozdrawiam w ogóle Anglię całą. Oczywiście pozdrawiam cały Meksyk. Pozdrawiam Słoneczny Stok.
Zielone Wzgórza i Leśną Dolinę, tutaj te okolice. Antoniuk pozdrawiam, <laughs> Dziesięciny pozdrawiam, czyli generalnie pozdrawiam cały Białystok, słuchajcie, no i trzymajcie się, bo naprawdę już za długi materiał, trzymajcie się i życzę wam dzisiaj dobrego dnia i wspaniałego weekendu. To jest najważniejsze, dobrze się bawcie, tylko z rozumem, a będzie na pewno wszystko dobrze. Także jeszcze raz was wszystkich pozdrawiam. O, ptica poleciała. I trzymajcie się i może dzisiaj będzie live po 16. Czekajcie, może się odpalę, zobaczymy. Nara.